Kurwa, skończyło się to pierdolone gówno. Wypierdalajcie wszyscy, zostajemy w tym krwawym bagnie. Krew leje się strumieniami, flaki w powietrzu. Wasze pieprzone obietnice, my mamy to w dupie, całe to bzdurne piekło. Ja, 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 ja. Widzę wasze trupy w błocie, wasze maski spadły. Polityka i kłamstwa, to całe gówno jest spalone. Wchodzimy w to z ogniem, nasze słowa to ostrza. Zostawiamy was w ruinie pełnej krwi i flaków, bez żadnego litości, bez żadnego litości. Teraz kończy się ten cyrk, ostatnie rysy krwi w świetle. Rozrywamy zasłony, wasze pieprzone kłamstwa na śmietniku. W tym piekle nie ma już dla was miejsca, tylko martwe ciała. Nasze wersy to śmierć, wasze życie to przekleństwo, wasza tragedia. Ej, kurwa, koniec tej jebanej gry, pełnej brudu i zgnilizny. Zostawiamy was w tej krwawej kałuży, w tym waszym śmierdzącym gniecie. Wasze obietnice to złudzenie, nasz gniew to rzeczywistość. W tej masakrze wygrywamy, wasze trupy to nasz triumf, wasze flagi na pokaz. Ej, ej. Wasze flagi na pokaz.